Ośmiu, masakra, ośmiu.
Ja pierdolę, ośmiu.
Ośmiu to pogra.
Ośmiu, kurwa mać.
Masakra, no.
Kurwa, na ośmiu, kurwa.
Masakra, ich jest ośmiu aż.
Ośmiu, Jezu, ośmiu.
Wiesz.
I ogórki ośmiu.
A wiecie, że ich ośmiu jest?
No.
Jak przegramy, to mi out.
Jezu, to jest o trzech więcej, ja pierdolę.
Jak przegramy, to ich będzie dziewięciu w następnym meczu.
A jak wygramy?
Co?
A jak wygramy?
No to będę cały czas grał z wami wtedy.
<laughs> O to chodzi.
A może zróbmy, żeby się nie połączyć.
I co?
5-0-3, 0-3 i awansujemy.
<laughs>
Ale my tak awansujemy.
Idziemy.
Witamy bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Przed nami 90 minut piłkarskich emocji.
Luka nie śpi.
Defa daj.
Pamiętaj, Luka, że jesteś na śpią, no teraz.
Dajesz defa, czy nie?
Tak, daję.
Był faul i rzut wolny.
No pokaż, bo nie wierzę ci.
No nie. Dwóch obrońców mają środkowych masakra.
Czy jest szansa? Odbił piłkę. Zagranie głową.
No tak.
I będziemy mieli rzut rożny.
Patetik.
Dobra, ja tam.
No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę. I mamy kolejny rzut rożny.
Oni mają bramkarza?
Nie patrzyłem. Mają.
Rozpraszaj go.
Ależ walka o piłkę. No z tego miejsca można strzelać. Niestety nie udało się i drużyna przeciwna przy piłce. Edu. King. Sędzia wychwytuje, jest spalony. Ależ podanie. No i udało się odzyskać piłkę. Anelka. Znakomicie! Szaleńczo atakuje obrońca. Uderza!
Ładnie!
Nice.
Ale patetyk!
Proszę państwa.
Nice, ładnie. Fajnie, że się zdecydowałeś na strzał w sumie. Już myślałem, że wcześniej powinieneś strzelić, bo bramkarz trochę wyszedł take down.
Pierwsza bramka zdobyta została w 10.
Ale nice.
minucie. King. Edu. King.
Pole karne, dośrodkowanie. Spójrzmy, dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. Dobre rozegranie. No, udało mu się uwolnić spod opieki. I wybita piłka przez przeciwnika.
Powoli, do Luka, no spokojnie, Chico. Kurde, rozegraj
Niestety nic z tego nie wyszło.
Ja tylko ściągam.
to. Mamy
Piłkę zdobyła drużyna
Ja tylko
przewagę, to trzeba pograć
przeciwna.
obrońców.
piłką.
Przeciwnicy przejęli. Mają szansę na kontratak. No i kontra zastopowana. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Lua Lua. No jest wybornym technikiem, niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. Ładna akcja skrzydłem, jest teraz szansa na dośrodkowanie.
To jest bot, Chico.
Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Czy to strzał głową?
Kur...
Kurde!
No właśnie, bot z główki strzela.
Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
Dobrze, on bota wie jak minąć na skrzydle, no spokojnie.
No to z nogi nie uderza.
No już blisko pole karne.
Nie, trzeba od razu grać.
Ładnie prowadzili tę akcję, ale przeciwnicy nie pozwolili jej dokończyć.
Jak można, to trzeba grać, kurde. Za długo nie można czekać.
No i wślizg.
Ani za szybko, ani za wolno.
Ładnie dograł.
Znaczy niekoniecznie od razu do przodu, ale grać, żeby nie trzymać tego tak.
No, że jak można, to zagrać po prostu.
Jezu, to moja moc to jest przejebane.
Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Eski. W ostatniej chwili przejęli. Ładne podanie.
Ależ dał się ograć.
Czy to wykorzysta? Główkuje. Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
Kurwa, za szybka piłka poszła, no.
A chyba niepotrzebnie wychodzili do tej wrzutki.
Mamy powtórkę. Kto jak kto naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
Nie, nie wychodziłem.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Doprawdy był to zapierający dech w piersiach gol.
2-0 pierdolę.
Myślę, że będziemy długo wspominać tę bramkę.
Blisko już do bramki. No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji. Dostrzegł partnera. Powstrzymani. Dobrze dograł. Sędzia pokazuje rzut rożny.
Nie stworzyli tym strzałem najmniejszego zagrożenia. Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja. Lua Lua. No, udało się przejąć. Blisko pole karne, może strzelać. Ryzykował, ale pewnie odebrał.
Karny.
Piłka poza linią boczną, wrzut z autu. Próbują teraz skrzydłem. Będziemy mieli teraz rzut rożny. Była szansa z rzutu rożnego, ale nie wyszło. Ładne dogranie. Nie udało się.
Jesteście w ogóle?
A, co można gadać?
Myślałem, że Tesa wyjebała.
No, złe krycie i będzie szansa. Dobre zagranie. No, tym strzałem głową chciał zaskoczyć.
Kurde, bot!
I wyjaśniają sytuację.
O, nie wierzę, słupek.
Ja pierdzielę.
Mamy rzut rożny.
Nieudane zagranie, zbyt nerwowo wybił tę piłkę.
Dali radę wybić, ale znowu przy piłce rywale. Lua Lua. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. No dziwna sytuacja, nie był atakowany i traci piłkę.
Jaka bzdura to jest, no bez sprinta ty.
A szkoda, nie udało się. Robi się niebezpiecznie. Ryzykownie, ale udanie. Sędzia pokazuje... No, zmylił teraz całkowicie obrońców. Zdecydował się na strzał. No, wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. No i strata piłki, szkoda niewykorzystanego rzutu rożnego. Anelka. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. I będzie rzut rożny. Szansa po strzale głową.
Jaki niefart,
Ależ uderzenie,
Ja pi...
nie wierzę.
poprzeczka!
Chyba nie miał lepszego pomysłu i zagrał do bramkarza. 1-1 to
Kurde.
Patrz się awansuj.
rezultat po pierwszej połowie.
Sorry, zjebałem tego pierwszego gola.
Pierwsze 45 minut poza nami i mamy remis w tym spotkaniu.
Spoko, nic się przecież nie dzieje, no.
Na razie żadna z drużyn nie zbudowała przewagi, która dałaby się wykorzystać po przerwie.
Wyślę ci mojego PayPala i zobaczymy, czy wybaczyć.
<laughs>
Nie wiem, bo... Kurde.
Kurde, może tam mogłem nie strzelać, tylko Gokowi wystać, a myślałem, że zaskoczy tego bramkę.
Gdzie?
Tam, gdzie strzelałem z ostrego kąta w niego.
A może mogłeś. Ja bym strzelił tego z krzyżaczka.
<laughs> Okej, to cię następnym razem wstawię. Kurde, tą główkę mogłem na 2-0 pierdyknąć.
Zapraszam na drugą połowę meczu. Eski. Lua Lua.
Pięknie to zrobił.
<laughs> Podejdź do niego, Luka, bo on nie ma gdzie grać.
Ja pier...
No podchodź.
Ja nie wiem, że to... Wybaczcie tam z przodu, bo ja tam wychodziłem, mogłeś podejść spokojnie.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Ależ akcja! Ależ zachował zimną krew do końca we własnym...
Nice!
Strzela!
Brawo!
Brawo!
Nice!
Jezu, całe szczęście, że ja się
Tej
Brawo!
schowałem za człowieka.
prowadzą. Wspaniała bramka, nie pierwsza i nie ostatnia w jego wykonaniu.
Brawo, Cico, kurde, ten wywalczy to.
To jest gwiazda.
Ja to wiedziałem, że on tak zrobił.
Prawdziwa, która potrafi jeszcze
Nice. Ale koleś się rzucał,
A, wiedział, wiedział.
w zespole.
Ale on w ogóle przeczuwał, że podasz, nie? Ale nie ogarnął. Bo się w ogóle nie rzucał żeby do strzału, tylko czekał na podanie.
Anelka.
Nie, nie bierz tego mój!
Podniesiona chorągiewka, spalony.
Ale to raczej bot by nie dobił tego, więc...
Ale żal, ja klikałem, że on nie biegł i tak. Bo ja już stałem już jak Benzema, że jakby bot dostał, to od razu do siebie bym klikał.
Anelka. Lua Lua. No strzela! Są rozliczeni, prowadzą, to widać, bo strzelili niecelnie.
Co jest? Ładny strzał.
Spójrzmy, która drużyna częściej była przy piłce. Anelka. Lua Lua. No, z tego miejsca można strzelać. Nie wierzę, zdołał ten strzał.
Podawałem, no. No podawałem, klikałem już przed podaniem, no.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Lua Lua.
Pamiętajcie, żeby z pierwszej piłki strzelać najlepiej.
Sędzia pokazuje grać dalej.
Nawet z takiej pozycji, bo bramkarze nie ogarniają takich.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Brawo, ładnie, piętą.
Jeszcze jak on w ogóle wychodzi, on w ogóle często wychodzi, nie? Do piłek.
Anelka. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Nie ma przegranych nóg do linii.
Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, sędzia puścił grę, ale kary nie odpuścił.
Uważaj na drugą żółtą, już nie robię żadnych kos, nie wiem. I ciężko jak cię wyjdzie.
To lepiej odpuść, niż masz nawet wchodzić po prostu w kolesia, nie?
Groźnie, ale zdążyli na czas. Idealne przyjęcie, można powiedzieć wzorcowe.
Bo to zwykłe wejście w typa.
Oddał piłkę. Przejęli piłkę.
Po co on to tam?
Niewiarygodne, udało mu się obronić.
Wygląda na to, że ta piłka go trafiła niechcący.
Aj, obrońca ogarnął.
Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni.
Oni się gubią w rozegraniu, nie mogą pressingować nieźle nawet.
Lua Lua. Piłka wyszła na aut. Anelka. Lua Lua. Ma szansę na zgranie tej piłki ze skrzydła. Udane piąstkowanie, ale to jeszcze nie koniec. Ryzykowna, ale udana interwencja. Dobra pozycja do oddania strzału.
I ja pierdolę.
O kurde.
Kurwa, do Lukiego miałeś. Wysłałem taką piłę.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Celnie, dobrze.
I
Nie no dobrze.
Anelka.
Nie atakowali go zbytnio, więc...
wiem. No ja wiem, mi się to podoba, ale bo zajebiste. Doświadczenie ze stary.
Ta drużyna świetnie się rozumie. Wspaniała seria podań.
Nie no bot, wszystko bot pierdoli.
Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu.
No, brakuje.
Arbiter nie... Słuszna decyzja
Zapamiętał mi od bota.
Dół, Lukę.
arbitra, będzie rzut wolny.
Nie no dobra, ale mi zapamiętał, wiesz, bo chciałem, żeby...
Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
15 minut jeszcze.
Edu. Udanie przerwana akcja. Na wolne pole wbiega partner z drużyny. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz.
Kur...
King. Szansa! Sędzia wychwytuje, jest spalony.
A wiecie, że oni grają pięcioma obrońcami?
Nie, czterema.
Nie, czwórką.
Czterema.
No przed chwilą, jak mieliście akcję, było ich pięciu w linii. Cały czas.
No bo się cofa, no jej.
Bo defensywny wchodzi.
Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Piękne podanie.
Bo u nich defensywny wchodzi w obronę, wiesz?
No nie było to najlepsze zagranie, piłka poza boiskiem. Lua Lua. Heski. Ach, teraz oszukał obrońcę. No trzeba pochwalić go za to podanie. Kapitalna wrzutka! No i przejęli w ostatniej chwili. Może liczyć na pomoc kolegów z drużyny.
Lol.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Dobrze, ja wcisnąłem, żebym podał.
Zdążył w ostatniej chwili. Ma możliwość dośrodkowania. Oddaje piłkę koledze. Dobra główka.
Tak jest.
Nice!
Nice.
Dobrze.
Mamy bramkę, proszę państwa!
Brawo, Chico tam wykierował.
No podejść może iść tylko do spowiedzi.
Tak jest. I ja nie wiem, czemu Chico woli grać na śpo niż na skrzydle.
Ten facet gra dzisiaj naprawdę słabo.
Na skrzydle, no.
Rozkojarzony, nieobecny i trafiony.
Bo w tej formacji on tam może grać, a skrzydło może nie.
Tam jest bot i dlatego tak łatwo.
Znakomicie wyskoczył do tego podania i nie dał najmniejszych
A on nie podchodzą.
Ale sam fakt, że Chico potrafi dobrze rzucić,
szans bramkarzowi.
King.
nie?
No dobrze, no, wychodzi, no.
Bardzo dobre podanie.
To jest, że karnego z dupy.
Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo.
Kto mi asystował przy pierwszym golu w tak?
Brawo. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś
Chico.
Tylko 3 asysty, tak?
kibica na trybunach.
Lukę, idź za Chica. Nie, Chico to... No, dobra, już chuj.
Dobra, wywalę się.
No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Ostatecznie na aut wybita ta piłka głową. Lua Lua. Anelka. Szansa na kontratak. Zobaczymy, co... Nic nie wyszło z tego kontrataku. Mogą w angielskim stylu próbować dalekiego wrzutu w pole karne rywala. Niezły pomysł, ale nie udało się. Szansa na dośrodkowanie. Dobre zagranie. Nieudana akcja.
GG.
Dobrze, brawo.
Nice.
Dzisiejszy mecz kończy się rezultatem 3-1.
Pierwszy mecz.
Ale miałem nosa, żeby zmienić tą formację.
No, grali jak w transie i oto trzecie
Lepiej graliśmy niż ten. Miałem to nosa, żeby...
To ja miałem nosa.
zwycięstwo z rzędu.
Chyba to ich uskrzydla.
Ty potwierdzałeś, tylko ja to zaproponowałem.
Mam nadzieję, że nie będą to ostatnie wygrane.
Ta, Chico 3 asysty. No, Nyga hat-tricka walnął.
Szkoda, że to już koniec. Czas pożegnania. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Ja powinienem 4 i Chico powinien mieć 4 asysty, taka prawda.
Ja w drugiej połowie nie miałem w ogóle strzału do obrony.
Ja tylko coś sprawdzę w swoim zawodniku.